W Menlo chcemy sprawdzić, czy instalacje fotowoltaiczne nadal mają sens w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w tym otoczeniu prawnym, które mamy. W związku z tym wzięliśmy na warsztat trzy metody obliczeniowe. Ja Wam pokażę teraz jedną z nich. Nie zapomnijcie sprawdzić pozostałych dwóch, linki w opisie do tego filmu. No i przechodzimy do obliczeń. Ok, chciałem Wam pokazać, na jakiej podstawie liczę czas zwrotu ja jako osoba z Menlo. Wziąłem, są dwie dane, na których się oparłem. Z czasów, kiedy byłem instalatorem, miałem, no mam pod opieką jakąś ilość instalacji i niektóre z nich mają dołożony smart meter. A w związku z tym byłem w stanie z przykładowej jakiejś, e, rzeczywistej instalacji spisać autokonsumpcję w poszczególnych miesiącach i w poszczególnych dniach miesiąca. I zobaczcie, w ten Excel jest to wrzucone. Mam mie-, numer miesiąca, ilość dni w danym miesiącu i błękitna kolumna to jest spisana z rzeczywistej funkcjonowania instalacji autokonsumpcja w danym miesiącu. Żółte pola to są te, które mogę wpisać, te, które mogę podać, a cała reszta liczy się na tej podstawie. Żółte pole zużycia znowu jest spisane z historycznego pewnego klienta. Spisałem z jego rachunków za prąd, ile zużywa prądu w poszczególnych miesiącach i na podstawie faktur policzyłem, czy wpisałem kolumnę O dziesięć, czyli cena zakupu energii brutto z akcyzą, no tyle, ile fizycznie klient musi zapłacić za kilowatogodzinę energii, jeżeli zechce ją kupić. I teraz, jak widzimy, autokonsumpcja jest na poziomie dwudziestu sześciu procent, jeżeli nie mamy magazynu energii. Jeżeli weźmiemy nasze dane wejściowe, czyli instalacja sześć kilowatopików w cenie dwudziestu czterech tysięcy złotych, wpisujemy moc instalacji sześć kilowatopików, współczynnik produkcji. Gdzieś chciałem zawrzeć informację, no bo przecież też robimy instalacje wschód-zachód, które nie produkują sześciu tysięcy kilowatogodzin, e, z sześciu kilowatów, tylko pewnie będą produkowały jakieś osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesiąt procent tej wartości, więc tutaj można dodać współczynnik, jeżeli nie robimy instalacji idealnie na południe, no tak, żeby wyszło, ile mm, kilowatogodzin wyprodukujemy rocznie. W następnym wierszu podajemy cenę instalacji. Jak wiemy, w najnowszym rozdaniu dotacji nie ma, ale nadal obowiązuje ulga podatkowa, najpopularniejsza jest dwanaście procent, ale to też jest wartość edytowalna. Podajemy więc moc instalacji, ile ta instalacja wyprodukuje, czy jest bank energii, ile ta instalacja kosztuje, czy są jakieś dotacje, aby policzyć finalny koszt instalacji dla inwestora, cenę zakupu energii oraz cenę od sprzedaży energii. Ją biorę po prostu z Google'a, wpisałem cenę odkupu energii z fotowoltaiki dwa tysiące dwadzieścia cztery. Pierwsza informacja, która mi się wyświetla, trzydzieści trzy grosze za kilowatogodzinę i ją wziąłem do swoich obliczeń.
I tak, mój Excelek mówi, że mając fotowoltaikę przy takich parametrach oszczędzam tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych, co się przekłada na tysiąc pięćset osiemdziesiąt kilowatogodzin. Dlatego podaję wartość w złotówkach i w kilowatogodzinach, bo jeżeli cena prądu wzrośnie razy dwa, to oszczędzimy taką samą ilość kilowatogodzin, ale wartość złotówkowa już będzie dwa razy większa. Stąd podaję obie wartości. Zwrot z tego, co nam energetyka zapłaci za tą energię, którą wyślemy do mm, energetyki, no i ile będę musiał wydać za energię, no, którą będę musiał siłą rzeczy dokupić, no bo mając dwadzieścia sześć procent autokonsumpcji, siedemdziesiąt cztery procent energii muszę dokupić. Koszt bez fotowoltaiki wychodzi taki, czyli dziesięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt złotych. Realna oszczędność rocznie jest trzy tysiące dwieście złotych, czyli około jedną trzecią rachunku za prąd zejdziemy, a czas zwrotu takiej inwestycji jest sześć i sześć dziesiątych roku. Jeżeli weźmiemy instalację z magazynem pięć kilowatogodzin, dodajemy magazyn pięć kilowatogodzin, o nie dziesięć, tylko pięć, autokonsumpcja wzrasta nam do pięćdziesięciu pięciu procent, ale cena instalacji wzrasta nam do trzydziestu dziewięciu tysięcy złotych, ale też jesteśmy w stanie dostać dofinansowanie połowę wartości inwestycji, czyli dziewiętnaście i pół tysiąca złotych, od reszty jeszcze dostajemy ulgę podatkową i nagle taka inwestycja, y, pokrywa nam czterdzieści cztery procent rachunku za prąd, no i zwraca się trzy przecinek siedem roku. No jeżeli klient zużywa dziewięć i pół tysiąca kilowatogodzin, no to raczej wziąłbym, y, wziąłbym instalację dziesięć kilowatów, czyli moc instalacji dziesięć kilowatopików. Y, taka instalacja z bankiem energii pięć kilowatogodzin to jest pięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Znowu pięćdziesiąt procent zwrotu z dotacji Mój Prąd, no i czas zwrotu instalacji pokryjemy sześćdziesiąt pięć procent, zmniejszymy rachunek za prąd o sześćdziesiąt pięć procent, a zwrot instalacji to jest trzy i osiem dziesiątych roku. Znowu, jeżeli zwiększylibyśmy bank energii do dziesięć dwadzieścia cztery, cena instalacji wzrasta do pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy pięciuset złotych. To są te liczby, które wzięliśmy z naszego researchu, które wzięliśmy jako dane wejściowe, no i zwrot inwestycji wychodzi cztery i trzy dziesiąte roku. Oczywiście jestem przedstawicielem Menlo Electric, więc siłą rzeczy baterie, pojemności baterii, które są do wyboru, są z naszej oferty, czyli od producentów Foxa, Solaxa, Deye, Sungrowa. Tak, od tych czterech marek pojemności baterii są, są wpisane w Excelka. I tyle. Miłego użytkowania. Bawcie się radośnie. Tyle z moich obliczeń. Zapraszam do filmu, w którym zbieramy wszystkie trzy metody obliczeniowe, porównujemy nasze wyniki i na podstawie tych liczb wyciągamy pewne wnioski. No i finalnie odpowiadamy na pytanie, czy fotowoltaika się opłaca?